Czy ty już w ogóle czekasz na to i możesz się doczekać, aż zobaczymy pierwsze odcinki?
Ja też się bardzo nie mogę doczekać, bo to jest jednak ewenement na polskim rynku, w polskiej telewizji, żeby w głównym paśmie telewizyjnym puszczać tak bardzo specyficzny i wąski, ukierunkowany typ programu o tworzeniu koncertów, o tworzeniu trasy. A jednak osoba tak charyzmatyczna jak ja jest w stanie udźwignąć i ściągnąć tych widzów, z czego się bardzo cieszę, bo chcę też pootwierać oczy niektórym ludziom. Ta nazwa Dream Show jest dosyć przekorna i niesie za sobą dużo autoironii, takiego mrugnięcia okiem, bo to tak jak wspominałam tutaj w wywiadach, nierzadko z Dream nie ma nic wspólnego, bardziej z Nightmare, czyli dużo też goryczy poza tym całym cukierkowym, show biznesowym lukrem.
Ty zawsze spektakularnie wyglądasz. Na scenie myślę, że będzie tak samo, jak zobaczymy te pierwsze koncerty. Skąd się w ogóle biorą pomysły po tylu latach jeszcze w twoje, jak masz wyglądać?
A, do stylizacji? No to różnie. Ja zawsze mam pomysły, zawsze mam pomysł na siebie. Wydaje mi się, że artysta, który nie wie, jak ma się zaprezentować, nie ma na siebie pomysłu, po prostu powinien się przebranżowić, bo jeżeli on sam nie wie, to kto ma wiedzieć?
Jest Doda Dream Show. Co było takiego najtrudniejszego w przygotowaniu tego reality show, całej trasy? Miałeś już ten taki najtrudniejszy moment, czy on jest przed tobą, myślisz?
My jesteśmy w trakcie kręcenia reality, cały czas tutaj są kamery, więc to jest pierwsze takie reality, którego czas kręcenia jest w trakcie praktycznie emisji. I nie mówię tutaj o randkowym reality, którego największym problemem jest to, czy ktoś skoczy do basenu lub się pocałuje, tylko tutaj dzieją się naprawdę bardzo ważne rzeczy, bardzo wielkie przedsięwzięcie, które zrzesza kilkaset ludzi. Więc wszystko tak naprawdę moim zdaniem najbardziej ciężkiego przede mną w momencie, kiedy będziemy przekładać moje marzenia już na scenę i tam to wszystko realizować.
Czy już masz wizję wszystkich koncertów, czy jeszcze je dopracowujesz?
Wizję koncertu miałam już, kiedy śpiewałam piosenki w studiu nagraniowym rok temu. Przepraszam, rok temu wyszła moja płyta, czyli 2 lata temu. Zawsze jak śpiewam utwór, widzę go już teledyskiem. Zawsze jak śpiewam utwór, widzę go już na scenie. Natomiast przez wiele, wiele lat, bo 3, nie wyobrażałam sobie, kiedy wrócę na scenę z moją trasą koncertową. 3 lata miałam przerwy. Też o tym będzie w tym reality. Także jest to mój powrót po 3 latach. Ale najważniejsze, że już czuję ten głód, Nie mam tego lęku, pogodziłam się z wieloma kwestiami i mam dobre emocje w tym kierunku.
No to myślę też, że fani bardzo czekają na te wszystkie koncerty. Czy ty już myślisz o tym momencie, jak staniesz na scenie i będzie pierwszy koncert?
Nie, na razie myślę o tym, że muszę zrobić właśnie kostiumy, choreografię, z reżyserem krok po kroku przeanalizować każdą piosenkę tak, żeby ona była oddzielną historią opowiedzianą światłem, muzyką, tańcem. Więc ja jako artystka, która chciałaby jak inne po prostu stanąć w punkcie A i być kierowana i tylko śpiewać, cały czas jeszcze mam zaleciałości z przeszłości <laughs> producentki, która musi te lub chce to całe show reżyserować.
Jeszcze tak naprawdę widzieliśmy, że to kosztuje też wiele pracy na pewno, emocji, nerwów, nieprzespanych nocy. Kto jest takim największym wsparciem dla ciebie?
Moim największym wsparciem jest myśl, że realizuję swoje największe marzenie i że mam to szczęście być artystką, która zrobi coś, czego nikt nie pobije przez następne kilkanaście, kilkadziesiąt lat. To jest moje wsparcie. Moje wsparcie jest cel, do którego dążę. Moje wsparcie jest moja wizja, która będzie zrealizowana. Moim wsparciem jest to, że moje marzenie się spełnia.
Czy wykluczasz taką sytuację, że może pojawią się jakieś gwiazdy gościnnie na twojej trasie?
Oczywiście, że tak. Niedługo wychodzi reedycja mojej płyty Aquaria, gdzie będzie 5 nowych piosenek, z czego ponad połowa będzie zaszczycona obecnością wspaniałych gości muzycznych. Oni też również wystąpią na moich koncertach.